Witam wszystkich w relacji z powstawania Smoko Pizzozordowej reklamy siódmych Płockich Dni Fantastyki. Początki bywają trudne. Nam też nie było łatwo wziąć się do pracy. Zaczęliśmy bardzo optymistycznym akcentem. Wszystkim, którzy mają coś do zrobienia, nie życzę podobnego startu.
Dobra, wyładowujemy sprzęt.
Znaczmy szefa projektu, że to jest banalnie proste.
Of course, to jest banalnie proste, wszystko pójdzie dobrze, już wszystko się zjebało. <laughs> No chodźcie sobie.
Pudełka.
Zawsze tak jest.
W zasadzie to nie pamiętam już, co nie wyszło na samym początku, ale cóż, wszystko co złe dobrze się kończy, prawda? Prawda. Później nastąpił pierwszy, niespodziewany atak kreatywności.
Wziąłem te wszystkie pudełka, te wszystkie
Też się przyda.
Nie, ale możemy spróbować.
Ale jakby było drugie, to można by było zrobić.
rogi. Będzie jedno, jedno, jedno McDonaldo rożec, jedno frytko rożec.
Jedno frytko rożec.
Dobre.
Projekt Frytkorożca został jednak dość szybko porzucony. Kolejnym krokiem było rozpakowanie worków z prezentami, to znaczy pudeł ze śmieciami.
Ten będzie najlepszy. Rozpakowujemy. Dobra. Zabawki. Taśma, lakier.
Boże, przez chwilę myślałem, że masz grzechotkę w ręku.
No.
Tylko tego nie będziemy kręcić przez cały czas, bo jest tylko na siedemdziesiąt pięć minut baterii. <laughs> Mamy to!
Zaraz nas policja zwinie aż miło.
Dlaczego?
No zaśmiecenie na tym. <laughs> Jak to wygląda?
No, no tak, ale już pozbieramy wszystko.
Policja na szczęście nas nie zwinęła. Pudła okazały się najlepszym budulcem, ale pierwszy test wykazał, że jedno opakowanie Smoko Pizzozorda nie czyni.
Tym czerwonym włączasz i wyła- wyłączasz nagrywanie.
Kręcisz, kręcisz? Kręcisz?
Czekaj, możecie mieć? Okej.
Czy już jestem SmokoPizzozordem?
Jeszcze ci trochę brakuje.
Jeszcze trochę, jeszcze dziura na głowę i będzie dobrze. Dud, pobiegaj trochę.
Powiedziałbym keep smiling, ale to nie ma sensu.
Czekaj, weźcie torbę.
Wziąłem.
Może daj mi tą torbę szefą. Jak to są części od tego.
Patrz, zmieścił się.
Jestem piękny.
Pomachaj rękoma, pomachaj! Nie w tę stronę!
Tak, jesteś piękny.
Nie w tę stronę. Kieruj się moim głosem. No, no, dobrze, dobrze! Ej, te ręce wyglądają jak macki.
To bardziej wygląda jak Smoko Pizzo Zombie.
Dobra, już dość.
Mamy też dowód, że prezes klubu się nie opieprzał podczas produkcji. Przynajmniej nie za bardzo. Nagrał się też jego niespodziewany atak frustracji. Chyba frustracji.
Zrób mu tu warsztat, jak on tam się męczy.
Ci idzie?
Można nawet, no, wypełnić.
Mówisz?
Zrobię jedno, zobaczę, jak będzie wyglądać. Po zamalowaniu nie będzie różnicy prawdopodobnie.
No tak.
Działa. To jest do kamerki.
To dawaj to. Stamtąd jest wiatr.
Spróbuj teraz.
Stamtąd jest wiatr.
Nie doleciało.
Pierwszą przymiarkę hełmu pozostawię bez komentarza.
I akurat, no.
Nic nie widzę.
Z Iron Man, może bardziej Robocopem
No nie, nie musisz.
Następnym razem dwa takie spraye.
jednak.
No dobra, ale starczyło.
Może jeszcze pył diamentowy.
No właśnie.
Dopiero po godzinie pracy zorientowaliśmy się, że w tym kartonie jednak przydałby się jakiś otwór na głowę. Prace nad nim zajęły dłuższą chwilę, ale w końcu się udało. Gdy trwał końcowy etap prac nad Zordem, to znaczy przygotowanie łapy i doklejenie naramiennika, wzięliśmy się za antagonistę. Na koniec zostało ubieranie Zorda i gotowy. Voila! Efektem tej całej maskarady było kilkadziesiąt zdjęć, które posłużyły do stworzenia tapety reklamującej siódmy Płocki Dzień Fantastyki. Oto niektóre z nich opatrzone odpowiednią muzyką. Chciałbym jeszcze podziękować całej ekipie, a także zaprosić wszystkich widzów na siódmy Płocki Dzień Fantastyki dwudziestego dziewiątego trzydziestego października dwa tysiące jedenastego roku. Więcej informacji na w w w kropka p d f siedem blogspot kropka com oraz w w w kropka elgalch fora kropka p l. Pozdrawia Was Mateusz Szewu-Szczygieł, jeden z organizatorów tegorocznych Płockich Dni Fantastyki.